Jak ty myślisz? Piotr na literkę M. Na literkę M nazwisko, ale to nie będę mówić, bo nie godzi się. No tym bardziej grobu pokazywać, słuchajcie, być może dlatego, że rodzina to, wiecie, to jest bardzo nieprzyjemne. To chyba się jednak, tak mi się wydaje już teraz, po czasie, zrozumiałabym pokazywać. Wszystkiego na pewno, nie? To już wam mówiłam. Ale tak nakieruję na park. Dobrze, na park. No może będę właśnie, już jestem w parku. Zaraz z parku wyjdę, ale póki jestem, to chwilę, z minutę, dwie, powiedzieć wam, co widziałam. Niestety ratownik medyczny, 30 chyba 8, 37 czy 38 lat. Na pewno coś w tym wieku. Chyba 38. Później 40 parę lat, no po 40 był jakoś, też młody. Nie był ratownikiem medycznym, ale chyba pracował jako sanitariusz. To też w szpitalu. Jeszcze w tym, w którym ja pracowałam, też umarł. Później, słuchajcie, na cmentarzu z parafii Andrzeja Boboli, to przecież ja nagrałam wam film, kolumnę, tak, samochodów, tirów, którzy oddali cześć i hołd zmarłym kierowcom. Młodo, to już tam byli, tam chyba trzech kierowców położyli jakoś tak średnio w bardzo małym odstępie czasu. Ja nie wiem, czy nie jednego dnia nawet były te pogrzeby. Chyba nie, bo może ksiądz by nie dał rady. Znaczy, ja nie wiem. Ale mówię, w bardzo małym odstępie czasowym te groby, tych trzech to na pewno. I to były młodzi mężczyźni, po 30, po 20, tuż przed 30, jakoś też jeszcze po 30. Chyba coś w tym sensie. Zapamiętałam, że to kierowcy. Później na tym cmentarzu też w Choroszczy to widziałam też kierowca, też nie stosunkowo młodo, chyba jeszcze nawet, no gdzie tam, po 40 chyba. No nie pamiętam tego wieku, ale też wiem, że na pewno nie stary, czy równo 50? Nie, mniej. To też jeszcze też kierowca, bo na nagrobku takie zdjęcie jego w twarz, a pod tym zdjęciem w dolnym rogu tir, samochód, czyli co? Też kierowca. No to słuchajcie. A przecież widziałam też i młodzi policjanci zmarli, i młodzi żołnierze. Młodo, stosunkowo młodo, bo nie dożywszy nawet 50 lat. No to jak można określić ten wiek, jak nie młodo? Także słuchajcie, niestety to jest zakrawa na tą depopulację, dlatego rozliczenie za twarz brać tych wszystkich, co to zrobili. I teraz patrzcie, czy to nie jest ugryzienie skorpiona poprzez syzycyzy EPN, rozumiecie? Bo jeszcze ta cenzura, ten algorytmy wyłapują. Czy to nie jest, słuchajcie, ugryzienie skorpiona i czy nie jest zawartość tego preparatu, tej fiolki, no, zaczepienia tego, tak, wybicia igły, czy nie jest zawartość tego preparatu z jakimś, no nie wiem, DNA, kodem genetycznym, no nie wiem, nie mam pojęcia, ale ze zwierząt, ze skorpiona wręcz, słuchajcie, no nie wiem, dobra, dosyć, Joanna, ty już zamilknij, koniec filmu.